O, piękny, piękny, zobacz. Witam Was w kolejnym odcinku z Mierzei Wiślanej. Jak wiecie, ostatnio udało nam się wykopać wspaniałą piłę Hitlera, czyli M G czterdzieści dwa. Karabin maszynowy, jeden z najsłynniejszych, a na pewno najliczniej produkowany karabin maszynowy armii niemieckiej. Najprawdopodobniej pozostanie u nas w muzeum, do dzisiaj nie otrzymaliśmy co prawda odpowiedzi, tak więc najprawdopodobniej nie ma jakiegoś wyraźnego zainteresowania ze strony konserwatora, tak aby nie pozostał on u nas i być może uda się go Wam obejrzeć w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Ale wróćmy do tematu. Jak wiecie, jesteśmy w miejscu kapitulacji trzydziestego piątego Pułku Pancernego. A dokładnie trzeciej kompanii tego pułku, najprawdopodobniej z tego, co udało mi się doczytać. Liczę na to, że dzisiaj znajdziemy naprawdę ciekawe artefakty po pojazdach, a być może i osobiste rzeczy załogantów, żołnierzy walczących w tym pułku. A więc do roboty!
Witajcie! Dziś zobaczycie kolejny zimowy, eksploracyjny dzień na Mierzei. Mateusz był miło zaskoczony efektem, ale o tym za chwilę, bo przed Mierzeją jeszcze mały przerywnik z krótkiego wypadu, w trakcie którego udało nam się pozyskać super ciekawy element do odbudowy jednego z projektów Tank Huntera, który powinien ruszyć tuż po zakończeniu prac nad Panterą. Zobaczcie, co wciąż skrywają podwórka i stodoły. Takie strzały mamy również dzięki Wam i Waszym informacjom. Za wszystkie wiadomości bardzo dziękujemy. A i jeszcze Jay, dzięki za wsparcie.
Zawsze wam powtarzam, że czołg składa się z tysięcy elementów, a jednym z takich elementów są burty. Spójrzcie na tą piękną, wspaniałą burtę do Panzer cztery, którą właśnie udało nam się pozyskać. Ten kawałek oczywiście uzupełni nasz nadchodzący projekt, który już niedługo zobaczycie w Kłanińskim Muzeum. Po tej stronie, jak Przemek wam za chwilkę pokaże, widać jeszcze resztki cimmeritu, widać montowanie podtrzymki, jest suport do nadbudowy, tak więc czwórka będzie pięknie powstawała z tych kawałków oryginalnych, oryginalnych elementów i będzie to oryginalny Panzer cztery, który będzie można zobaczyć jeżdżący jedynie w Kłaninie.
Jesteśmy na Mierzei Wiślanej. Kontynuujemy eksplorację tego niezwykle ciekawego miejsca i choć jak wiecie od wielu lat jest to mekka poszukiwaczy i teren jest dość mocno przeorany, to pamiętajcie, nie ma miejsc w stu procentach przeszukanych. Zawsze jest nadzieja na świetny artefakt. I dziś również liczymy na coś fajnego. Oglądajcie!
Stegna jest wyjątkowym miejscem. Udało się, słuchajcie, mi się dotrzeć do materiałów powojennych, właściwie z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, na których zaznaczone są wraki porzuconych pojazdów w lesie stegieńskim. Dokładnie wydzielone są kwartały leśne, miejsca, po których, na których z, te pojazdy były porzucone, następnie złomowane. Mamy tutaj co najmniej kilkadziesiąt wraków pancernych, pojazdów są oczywiście wpisywane w różny sposób. Mamy wpisy typu czołg, samochód pancerny, auto pancerne, czołg ciężki, czołg ciężki radziecki, bądź też czołg ciężki niemiecki, także wyszczególnione, wyszczególnione są one dosyć dokładnie. I tutaj przeglądając te wszystkie zapiski z lat powojennych, tę inwentaryzację przeprowadzoną przez leśników, którzy pracowali w Stegnie, e, udało mi się dotrzeć do najciekawszych kwartałów, bo są zaznaczone kwartały leśne, dokładnie takie działki leśne zaznaczone przez lasy państwowe. Udało mi się dotrzeć do tych miejsc, w których tych pojazdów było najwięcej, a właściwie te pojazdy były najciekawsze. Dzisiaj jesteśmy na kwartale, na którym najwięcej było porzuconych aut pancernych, czyli najprawdopodobniej transporterów opancerzonych S D K F Z dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt jeden, dwieście dwadzieścia dwa, może dwieście trzydzieści cztery Puma. W każdym razie tak zaznaczone są w kwartale, ale było tutaj bardzo duże zagęszczenie tych pojazdów, tak więc myślę, że śladów będzie dość sporo, a być może uda nam się również znaleźć większe elementy porzucone w tamtym czasie. W każdym razie ta inwentaryzacja odkryła mi jakby nowe światło na to miejsce, w którym się znajdujemy, bo dokładnie wiem, z czym i gdzie mieliśmy do czynienia, tym bardziej, że te zapiski dokładnie zgadzają się z tym, co udało nam się znaleźć w terenie. Już wcześniej, jak widzieliście w poprzednich odcinkach, odnajdowaliśmy elementy sztuga, czy też gardziele z Pantery, takie drobiazgi, które były porzucone po drugiej wojnie światowej, ale dokładnie pokrywa się to z kwartałami leśnymi wpisanymi w inwentaryzacji. Wpisany był czołg ciężki niemiecki, czołg średni niemiecki, czołg niemiecki. Tak więc mamy dokładną inwentaryzację, no i zgodność z tym stanem faktycznym, jaki się znajdował. Tak więc ruszamy dalej do walki i patrzymy, czy rzeczywiście auta pancerne były tu porzucone. Na pewno był tu żołnierz trzydziestego piątego Pułku Pancernego i porzucił tu swoją maskę przeciwgazową, co widać na załączonym obrazku. Spójrzcie. Wersja gumowa.
Ona tu oczywiście jest wykopana, podejrzewam parę lat temu, bo te sprzączki tak sobie tu leżą. O, pośród trawy. Tak więc ktoś ją tu raczej porzucił, bo to w takiej warstwie, bym powiedział, wierzch- wierzchniej. No ale jest taka ciekawostka, pozostałość po żołnierzu. No i tak jak mówiłem, coś wykopanego na wierzchu. Aluminiowego. Ale co to jest, to jeszcze nie wiem. A, coś to jest. Trochę jak kubek, ale to nie kubek, za miękkie. Tu ktoś jakiś czas temu wykopał piękną tarczę sprzęgłową. Także widać, że ślady po tych pojazdach na pewno są. Nie mam co do tego wątpliwości. Ale raczej coś małego, osobówka. Tak więc raczej nie jest to z samochodu pancernego, ale szukajcie, a znajdziecie, więc będziemy szukać dalej i pewnie na coś z pojazdu pancernego trafimy. Wiadomo, że transporterom opancerzonym towarzyszyły również samochody osobowe, Kubelwageny, yy, czy nawet mniejsze jakieś Ople Kadety, Ople Olimpie. To na coś takiego mi to wygląda. Czy ktoś z Was coś takiego pamięta? Pozostałość po żelazku. Widać, że niemiaszki dbały również o swój wizerunek. Chodzili w wyprasowanych mundurach. Rosjanom najprawdopodobniej żelazko już się nie przydało. Radziecki mundur nie wymagał prasowania. No, coś tu jest. O, został jakiś przekaźniczek. Zobaczcie, zapewne była tu jakaś radiostacja z pojazdu wyrzucona. No i taka ciekawostka nam do dnia dzisiejszego przetrwała. Prawie jak nieśmiertelnik, ale jednak blaszka cynkowa. Niestety. Zobaczcie, jak przez lata osłony od motocyklów naturalnie wrosły w drzewa. Tu sobie tak wisiała. Najprawdopodobniej od jakiegoś motocykla czy od czegoś. Ciężko mi powiedzieć nawet. Ale tak sobie naturalnie wrosło w drzewo, a właściwie ktoś to powiesił. Taka ciekawostka. Widać, że pojazdowa. W przypadku kolorków zawsze jest takie zawsze takie zaciekawienie. Może to coś ciekawego po żołnierzach, osobistego. Może jakieś odznaczenie. Nieśmiertelnik. Nie chcę, nigdy się nie chcę tego oczywiście uszkodzić, takiego elementu, który, który mógłby mieć Znaczenie, a właściwie wartość ekspozycyjną, zwłaszcza dla broni pancernej. Ale już raczej sygnał nie pozostawia złudzeń, że nie jest to jakiś super kolor, bo już tam przebijał siedemdziesiąt. Spróbuję to trochę bardziej obkopać, tak aby móc złożyć wykrywacz do środka. O, ładnie to biło, ale niestety telefel, czyli w skrócie po kaszubsku telefelka, łyżeczka do herbaty. Ot taka ciekawostka porzucona przez kogoś, spójrzcie, skrzynka do sztuga krótkolufowego, jeszcze wersja powiedzmy yy, sztuk trzy B. Leży sobie, a obok niej taka blacha i po podniesieniu tej blachy, która już jest dawno temu widać wyrzucona, po podniesieniu tej blachy patrzymy, a na blasze jeszcze, zobaczcie, kamuflaż zielony i jakieś napisy, opis tego, co to było. Coś tu pozostało. Taka ciekawostka. Widać tego kamuflażu dość sporo się uchowało. No, rękawiczki jednak trwa, trwałe. Wytrzymały oranie, czyszczenie. Zobaczcie, tego kamuflażu dosyć sporo. No ciekawostka taka blacha. Najprawdopodobniej jakieś półgąsienicówki, ciężarówki, czegoś podobnego. Coś tu się rysuje, ale co to nie wiem. No mówię, jest ciekawostka, na pewno należy to zabrać. Być może kiedyś się przyda. Widać pozostałości cięcia tu, tak więc było to coś przycinanego. Ale co to jest? To niestety nie wiem. Trudno orzec. No już jestem blisko. Dosyć fajny sygnał. Tu na grubo stalowo już brzmi. Jest coś. O, i mam, mam stal. Jest tutaj stalowy element. A! Ja już wiem, co to jest. Coś fajnego. O, w sumie przyjemnie takie coś znaleźć. Tym bardziej, że... O, piękny! Piękny, zobacz. Zobacz, bakielitowe okładeczki. Widzisz?
Tak.
Po żołnierzu trzydziestego piątego Pułku Pancernego. Pozostawiony, zobacz, jak pięknie złożony.
Żabeczki nie widzę, więc może była parciana, może... Bo tu ewidentnie widać, że jest w pochwie. Ewidentnie widać okładeczki. Piękny. A, a teraz mój kluczowy moment wydobycia. Ale ładnie się tutaj odleżał. Pięknie. Tak się, tak się tutaj przyłożyło, zobaczcie. Piękny bagnetcik. Seitengewehr! S osiemdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt osiem. Typowy bagnet niemiecki do karabinu Mausera dziewięćdziesiąt osiem K Kriegsmodell. Każdy żołnierz, który biegał z karabinem Mausera, miał przy sobie taki bagnet. Ten bagnet mógł być e, oczywiście... Jak to się dziwnie tak ułożyło. E, ten bagnet oczywiście mógł być, e, mógł być e, na wyposażeniu e, żołnierza jeżdżącego również pojazdem, bo nie każdy, e, nie każdy żołnierz jeżdżący S D K F Z N dwieście pięćdziesiąt jeden poruszał się z pistoletem maszynowym. Część z nich poruszała się również z Mauserami, ale ponadto jest jeszcze jedna rzecz, że nie tylko przydzielano takie bagnety żołnierzom posiadającym Mausery, również inne karabiny, często piechur taki bagnet również dostawał. Tutaj fajnie, że takie coś się znalazło, już to jest niecodzienne znalezisko. Oj, chyba się coś topiło. Tak, widać, że ta okładka jest taka dosyć jakby zmęczona, czyli może tutaj był jakiś pożar na wierzchu, na ściółce w tym lesie. Być może to coś od skóry. Fajnie się takie coś wyciąga. No piękna rzecz, dzisiaj już niemalże niespotykana. Bardzo ciężko trafić bagnet, no ale jak się cały dzień wychodzi, to może się coś takiego też trafić. Mierzeja niejedną ciekawostkę jeszcze skrywa. Zobaczmy, jaki stan. Być może wyciągnie się z pochwy. Ale piękny. Ale piękny. Piękny stan. Zachował się doskonale. Widać, że zobaczcie, w ogóle nie ostrzony. Tylko ostrzenie bojowe. To, to jest niespotykane w bagnetach takich, które znajdzie się w gospodarstwie, zawsze sto razy zaostrzane. Używali ich najczęściej do brukwi. Jak to mój ojciec powiadał, takich bagnetów używaliśmy do brukwi i zawsze są bardzo mocno wyostrzone. A bagnet, który wychodzi z ziemi, nieużytkowany praktycznie pewnie bojowo, yy, tylko z ostrzeniem bojowym, jest niemalże z ostrzem jak nowym po tylu latach. Zobaczcie, jakie to piękne. Pięknie się wchodzi, wsuwa i wysuwa. Coś wspaniałego. Wspaniały dzień na Mierzei Wiślanej. Trochę się nachodziliśmy, ale piękne ślady po drugiej wojnie światowej zostały odnalezione i będzie zapewne można je zobaczyć w naszym Muzeum Pancernym w Kłaninie. Mamy piękny bagnet, mamy blachę z pojazdu pancernego.
Mamy kilka drobnych odnalezionych elementów po żołnierzach, którzy w tym miejscu kapitulowali w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Pamiętajcie, ósmego maja Mierzeja, czterdziesty piąty rok, wielka kapitulacja pozostawionych setki pojazdów, a właściwie tysiące pojazdów, z których setki z nich były pojazdami pancernymi. I tutaj w Stegnie mamy niebywałe miejsce, ponieważ kapitulował tutaj trzydziesty piąty Pułk Pancerny, a jeden z jego żołnierzy pozostawił po sobie ten wspaniały bagnet, który dzisiaj w odcinku widzieliście. Pozostała też blacha, którą zabierzemy zapewne ze sobą. Musimy tylko się do niej udać. No to do zobaczenia w kolejny czwartek.
Mała rzecz, a cieszy. Szczególnie, że taki bagnet to dziś znalezisko niecodzienne. Ładne, bakielitowe okładki, nie najgorszy stan, dają radość nam, a być może niebawem także Wam, jeżeli zdecydujecie się odwiedzić nas w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Zapraszamy serdecznie. Tymczasem na koniec kilka ciepłych słów do naszych mecenasów. Dziękujemy, że jesteście z nami i że nas wspieracie. To zaszczyt, że tyle osób ma ochotę dorzucać do tank hunterowego ogniska. Dziękujemy Wam, jesteście niesamowici. Wśród naszych wspaniałych mecenasów są Ajent Jacek Arendt, Przemysław G. Babi, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Szymon Barwiński, Bartosz Bawolski, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Radosław Brzeski, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Andreasz Czyzewski, Grzegorz Dobrowolski, Franek Dolas, Michał Drąg, Lukas Dylik, Mikołaj Dynarowicz, Jay, Andrew Black, Dawid Fal, Michał Futera, Grzegorz Garus, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Michał Grzybowski, Mateusz Hamera, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Mariusz Huber, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Michał Kapiec, Bart Kajor, Aleksander Klem, Michał Klimczak, Anna Konieczny, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Marian Krzeszowski, Krzywy Jas, Pacior K R K, Dawid Krzyczkowski, Adam Kukiełka, Adam Kwiatkowski, Mateusz Lasota, Wojciech Latopolski, Mariusz Lewandowski, Tomasz Lewucha, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Maciej F M, Karol Magiera, Michał Majerczyk, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost dziewięćdziesiąt siedem, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Andrzej Melonek, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Paweł Mot, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Sebastian Nowiński, Piotr Nyszczuk, Dorota Orzechowska, Pajpa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Artur Powroźnik, Szymon Pszczółka, Patryk Puls, Kamil Ramza, Robert Rąpalski, Michał Semczyszyn, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Strzyga, Krystian Szczęśniak, Marek Ślęczka, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Krystian Ziętek, Konrad Zyśk, Artur Żak, Bartek, Grzegorz i Leszek. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera, jak zwykle w każdy czwartek o dwudziestej. Do zobaczenia!